Widzieliście tą chatę czarną? Tą, o, tu z tyłu za mną. To jest dom z XII wieku i w tym domu właśnie, niestety nie pamiętam nazwiska autora, ale w tym domu została napisana książka Pies Baskervillów. Po prostu ten autor tutaj przebywał i nasze lokalne mgły go zainspirowały do napisania tej książki. Ben mówi, że to jest dom z XII wieku. Jakiś czas temu pracował w tym domu, coś tam, nie wiem, remontowali i powiem wam, że mieszkają tam duchy. Mieszkają tam duchy. No, wiadomo. Raczej nie chciałabym tam spędzić ani jednej nocy. Jedzie samochód. Ui! Jakiś farmer pewnie sprawdzić swoje owce. Dobra, no to tyle. Wcześniejszy film mi coś przerwało. Ben coś do mnie mówił, nie wiem, co chciał powiedzieć, także nie wiem. Mam nadzieję, że niebawem wszystko zacznie powoli wracać do normy i będziemy wszyscy mogli wychodzić na tak długo, jak będziemy chcieli. I że wtedy to nasze wychodzenie będziemy doceniać jeszcze bardziej, niż doceniamy to teraz. A do tego czasu, kochani, trzymajcie się i dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie i widzimy się niebawem. Całuję. Pa, pa.